Z treści zadania wiemy, że wykres ciągu naszego an jest zawarty w prostej o równaniu y jest równe 5x minus 4. Wobec tego wzór ogólny ciągu możemy zapisać w postaci an jest równe 5n minus 4. I wyznaczamy wartość czterech początkowych wyrazów tego ciągu. I to będzie a1 jest równe 5 razy 1 minus 4. Mamy 5 minus 4, czyli 1. A2 jest równe 5 razy 2 minus 4. Mamy 10 minus 4 jest równe 6. A3 jest równe 5 razy 3 minus 4. 15 minus 4, 11. A4 jest równe 5 razy 4 minus 4, 20 minus 4 jest równe 16. W podpunkcie b zapiszemy to jako an jest równe minus 3x dodać 1, czyli pierwszy wyraz tego ciągu to jest minus 3 razy 1 dodać 1, minus 3 dodać 1 to jest minus 2, a2 jest równe minus 3 razy 2 dodać 1, minus 6 dodać 1 minus 5, a3 jest równe minus 3 razy 3 dodać 1, minus 9 dodać 1 jest równe minus 8 i a4 jest równe minus 3 razy 4 dodać 1. Mamy minus 12 dodać 1 jest równe na minusie 11. W podpunkcie C nasze an to będzie pierwiastek z 3n, bo mamy x, i to możemy zapisać jako minus 2. Pierwszy wyraz tego ciągu to jest pierwiastek z 3 razy 1 minus 2, to jest równe pierwiastek z 3 minus 2. A2 to jest pierwiastek z 3 razy 2 minus 2, 2 pierwiastki z 3 minus 2. A3 to jest równe pierwiastek z 3 razy 3 minus 2. Mamy 3 pierwiastki z 3 minus 2. I A4 to jest pierwiastek z 3 razy 4 minus 2, 4 pierwiastki z 3 minus 2.